Drogie siostry i bracia, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym codzienniku biblijnym w piątek dwunastego września. I prowadzą nas przez ten dzień słowa z przewodnika z Biblią na co dzień. Pierwsze ze Starego Testamentu zapisane w Księdze Przypowieści w trzecim rozdziale, w wersetach dwudziestym piątym i dwudziestym szóstym. Nie lękaj się strachu znienacka, gdyż Pan będzie Twoją ufnością. I słowa z Ewangelii według świętego Mateusza zapisane w czternastym rozdziale, w wersetach od dwudziestego szóstego do dwudziestego siódmego. Uczniowie zaś, widząc go idącego po morzu, zatrwożyli się i mówili, że to zjawa. I ze strachu krzyknęli. Ale Jezus zaraz do nich powiedział: ufajcie, ja jestem, nie bójcie się. Słowa, które dzisiaj czytamy, mówią wiele o strachu, o tym uczuciu, które nie jest nam obce. Strach czujemy w różnych momentach naszego życia. Jeżeli są wśród nas, drodzy widzowie, osoby, które chodzą po górach, to zapewne zdajecie sobie sprawę z tego, jak wielki strach rodzi na przykład, kiedy wracamy z górskiej wycieczki i nagle zaczyna robić się ciemno, bo podróż, którą planowaliśmy, okazała się nieco dłuższa niż początkowo zakładaliśmy. Albo co gorsza, kiedy zbierają się ciemne chmury i w tle zaczyna gdzieś w oddali, zaczynamy gdzieś słyszeć grzmoty. Wówczas sobie zdajemy sprawę z tego, że burza, która potrafi przyjść nagle w górach, no nie jest najbezpieczniejszą porą do górskich wędrówek. Ale strach to nie tylko coś, co odczuwamy wtedy, kiedy boimy się różnych zjawisk atmosferycznych. Strach, strach odczuwamy za, zawsze, czy często w takich momentach, w których musimy um, na przykład skonfrontować się z jakimś problemem. Kiedy na przykład z jakiegoś powodu chociażby nasz szef wzywa nas na tak zwany dywanik, albo kiedy martwimy się po prostu o naszych bliskich, kiedy przejmujemy się losem tych, którzy są nam drodzy, zwłaszcza wtedy, kiedy są oni w jakiejś dalekiej podróży, albo co gorsza, kiedy trafiają do szpitala. Wówczas przepełnia nas strach, wówczas um, ten strach często działa na nas w sposób taki paraliżujący. Jezus Chrystus wędruje po wodzie i wzbudza to wśród Jego uczniów niemałą konsternację. Pierwszy raz widzą takie zjawisko i trudno im się dziwić, że wystraszyli się, myśląc, że widzą ducha. Natomiast Jezus w tym momencie ich uspokaja i mówi im, że mają Mu ufać i że On jest z nimi.
I że On jest Panem. To wezwanie Jezusa Ja jestem możemy też interpretować jako nawiązanie do sposobu, w jaki Mojżesz, w jaki Bóg przedstawił się Mojżeszowi. Jest, który jest, ja jestem. To także możemy rozumieć jako ukazanie nam tego, że w Jezusie przyszedł do nas Bóg. Jezus przyszedł do nas, żeby uczynić nas mocnymi, żeby dać nam odwagę, żeby dać nam męstwo do mierzenia się z tymi różnymi sytuacjami, które wzbudzają nasz strach, które wzbudzają nasz lęk. On przyszedł, żeby dać nam obietnicę tego, że wszystko co złe, wszystko co, z czym się musimy mierzyć, co rodzi nasz strach, w nim zostało przezwyciężone. Że On prowadzi nas do nowego życia, w którym nie ma strachu, w którym nie ma łez, w którym nie ma lęku, w którym nasze problemy są rozwiązane. Ale On umacnia nas także tu i teraz, to nie jest tylko jakaś perspektywa przyszłości. On daje nam odwagę do tego, żebyśmy mierzyli się z tym, co zdarza się w naszej codzienności. Żebyśmy mierzyli się z tymi problemami, nie uciekali od nich, bo On jest z nami i w każdej sytuacji nas wspiera. On towarzyszy nam, a jest Bogiem pośród nas, Emanuelem, wspiera nas w tych różnych życiowych doświadczeniach. Jeżeli Mu ufamy, wiemy, że niezależnie od tego, co się wydarzy, jesteśmy w Bożych rękach, a w nich nie grozi nam nic złego. Zostańcie z tą myślą. Życzę Wam błogosławionego dnia, a trwajcie w Bogu i do zobaczenia.